Pozostała nam do omówienia jeszcze jedna, ostatnia grupa zwierząt bezkręgowych, a mianowicie mięczaki. Zapraszam. Mięczaki możemy znaleźć w różnych środowiskach. Większość żyje w wodach słonych, np. ośmiornice. Występują też w wodach słodkich, np. niektóre gatunki małży. A tylko nieliczne mięczaki żyją w środowisku lądowym i to raczej w miejscach zacienionych i wilgotnych, np. niektóre gatunki ślimaków. Ciało mięczaków jest miękkie i delikatne, stąd wzięła się ich nazwa. Pokrywa je śluz, którego zadaniem jest z jednej strony ochrona przed uszkodzeniami, ale też ułatwia poruszanie się. Ciało mięczaków zwykle możemy podzielić na trzy główne części. Głowę, to na niej znajdują się czułki, a często też oczy. Jest noga, silnie umięśniona, bo jest to narząd ruchu. I jest worek trzewiowy, w którym znajduje się większość narządów wewnętrznych. Większość mięczaków jest okryta muszlą, która chroni narządy wewnętrzne, ale też pełni rolę szkieletu zewnętrznego. Mięczaki możemy sobie podzielić na ślimaki, ich muszle są jednoczęściowe, najczęściej skręcone spiralnie. Małże, one też posiadają muszle, ale są one zbudowane z dwóch części połączonych ze sobą. I mamy głowonogi, które albo muszli w ogóle nie mają, albo jest ona mała, ukryta wewnątrz ciała. Omówmy sobie po kolei poszczególne grupy mięczaków, zaczynając od najbardziej nam znanych ślimaków. Ciało składa się z trzech części, czyli z głowy, nogi i worka trzewiowego, który to zazwyczaj jest okryty muszlą. To właśnie dzięki muszli ślimak może łatwiej przetrwać niekorzystne warunki, takie jak susza czy zima. Na głowie ślimak posiada dwie pary czułków. Te krótsze są narządami dotyku i węchu. Na końcach dłuższych czułków znajdują się oczy. Choć przyznać trzeba, że ślimak raczej słabo widzi. Bardziej odbiera zmiany intensywności oświetlenia. Na głowie znajduje się też otwór gębowy prowadzący do gardzieli wyposażonej w szczęki i tarkę z drobnymi chitynowymi ząbkami. Tak wyposażony aparat gębowy pobiera pokarm i go rozdrabnia. Ślimaki występują zarówno w środowisku lądowym, jak i w środowisku wodnym. Czym żywią się ślimaki? Otóż gatunki żyjące na lądzie są w większości roślinożerne, a gatunki żyjące w wodzie to głównie drapieżniki. Na co polują? Na inne bezkręgowce i małe zwierzęta kręgowe, głównie ryby. Są też gatunki odżywiające się zarówno pokarmem roślinnym, jak i zwierzęcym. Nieliczne ślimaki są pasożytami. To przykładowe gatunki ślimaków. Pierwszy z nich to pomrów błękitny. Jest wszystkożerny, nie posiada muszli. Drugi z nich to stożek, morski ślimak drapieżny. Co ciekawe, swoje ofiary zabija przy pomocy jadu.
Przejdźmy do omówienia małży. Ich ciało składa się jedynie z dwóch części – nogi i worka trzewiowego. Noga pełni wiele ważnych funkcji. Umożliwia pełzanie, zagrzebywanie się w mule czy przytwierdzanie do podłoża. Ciało małży jest okryte muszlą zbudowaną z dwóch połączonych ze sobą połówek, a zwierzę może je otwierać. U niektórych gatunków takie szybkie otwieranie i zamykanie muszli może umożliwiać pływanie. Małże żyją wyłącznie w środowisku wodnym, zarówno w wodach słonych, jak i słodkich. Większość zagrzebuje się na dnie, wystawiając jedynie tylny koniec ciała lub dwie długie rurki, tak zwane syfony. Jeden z nich to syfon wpustowy. Ma on kształt rurki, przez którą woda dostaje się do wnętrza ciała. W ten sposób zwierzę pobiera tlen i cząstki pokarmu. A to syfon wypustowy. Wypuszcza on wodę z wnętrza ciała małży. Za jego pomocą zwierzę pozbywa się dwutlenku węgla i niestrawionych resztek pokarmu. To przykładowe gatunki małży. Po lewej przegrzebek zwyczajny. Spotkać go można w wodach wzdłuż wybrzeża Europy. Uważa się go za jedne z najsmaczniejszych owoców morza. A po prawej mamy gatunki żyjące w Morzu Bałtyckim. Ich muszle możesz odnaleźć spacerując brzegiem morza. Małgiew piaskołaz, sercówka jadalna, omułek jadalny i rogowiec bałtycki. Ciekawostka, to przydacznica olbrzymia, największy małż na świecie. Jej waga dochodzi do 250 kg, a mierzy około 1,5 metra długości. Występuje w Oceanie Spokojnym i Oceanie Indyjskim. Zostały nam do omówienia głowonogi. Ich ciało jest zbudowane z głowy, worka trzewiowego, nie mają nogi, ale zamiast tego mają lejek oraz ramiona. To po kolei. Na głowie, która to jest wyraźnie wyodrębniona, znajdują się duże oczy. Głowonogi doskonale widzą zarówno kształty, jak i barwy. Do wnętrza ciała prowadzi otwór gębowy zaopatrzony w tarkę oraz szczęki. Dzięki nim możliwe jest rozgryzanie nawet twardych muszli i pancerzy ofiar. Lejek. Zwierzę może przez niego szybko wypuścić duże ilości wody, a przez to poruszać się z dużą prędkością. Ramiona pełnią trzy zasadnicze funkcje. Dzięki nim zwierzę może się poruszać, może zdobywać pokarm i może się bronić. Przykładowo ośmiornica ma 8 takich ramion i wszystkie one są tej samej długości. Dodatkowo na ramionach znajdują się przyssawki, dzięki którym głowonogi łatwiej chwytają i przytrzymują swoją ofiarę. A co z muszlą? Większość gatunków głowonogów jej nie posiada lub jest ona jedynie niewielką płytką ukrytą wewnątrz ciała. Głowonogi żyją wyłącznie w wodach słonych. Prowadzą bardzo aktywny tryb życia. Są drapieżnikami, a ich ofiarami najczęściej padają ryby i skorupiaki.
A oto przykładowe gatunki głowonogów. Po lewej mamy kałamarnicę. Ma ona aż 10 ramion, z czego dwa najdłuższe to ramiona chwytne. Zwierzę po prawej to mątwa. Ona też ma 10 ramion i co ciekawe, gdy czuje się zagrożona, szybko uwalnia ciemną substancję, która sprawia, że woda staje się mętna. Ciekawostka. Niektóre głowonogi potrafią zmieniać kolor. Do czego przydaje im się ta umiejętność? Czasem do odstraszania polującego na nie drapieżnika, a czasami do tego, by zwabić partnerkę. A jakie jest znaczenie mięczaków w przyrodzie? Przede wszystkim są pożywieniem dla licznych zwierząt. I to zarówno bezkręgowych, zwłaszcza stawonogów, i dla zwierząt kręgowych. Niektóre gatunki ślimaków zjadają części roślin. Wiele to drapieżniki polujące na mniejsze od siebie ofiary. Mamy też małże, które odżywiając się zawieszonymi w wodzie cząstkami pokarmu, przyczyniają się do oczyszczania wód. Jeśli chodzi o znaczenie mięczaków dla człowieka, to są one składnikiem pożywienia ludzi. Chodzi tu zwłaszcza o niektóre gatunki ślimaków, np. winniczek, ale też małże, omułki czy ostrygi. Co ciekawe, niektóre gatunki małży hoduje się, by produkowały perły. Przykładem takich małży jest perłopław. Niektóre gatunki ślimaków to szkodniki roślin uprawnych. Niszczą też przechowywane owoce i warzywa. Na koniec, zanim podsumujemy sobie informacje z tej lekcji, chcę przedstawić Ci 6 gatunków ślimaków, które być może uda Ci się spotkać. To wstężyk gajowy. Żyje w ogrodach, parkach i lasach. Wysokość jego muszli waha się od 17 do 20 mm, a szerokość od 21 do 27 mm. Muszla jest kulista i ma różne barwy, z ciemniejszymi i jaśniejszymi paskami. Świdrzyk lśniący. Żyje w lasach liściastych, zwłaszcza bukowych. Rzadko można go spotkać w lasach iglastych. Muszla ma od 15 do 18 mm wysokości i 4 mm szerokości. Jest błyszcząca i czerwono-brunatna. Bursztynka pospolita. Żyje nad brzegami wód w miejscach wilgotnych. Wysokość jej muszli waha się od 15 do 24 mm, a szerokość od 8 do 12 mm. Muszla jest jajowata, przejrzysta, najczęściej bursztynowa. Zatoczek rogowy. Żyje w stawach, jeziorach i wolno płynących rzekach. Muszla ma od 8 do 16 mm wysokości i od 20 do 40 mm szerokości. Jest płaska, a jej barwa może przybierać różne kolory, od oliwkowej do ciemnobrązowej. Błotniarka stawowa także żyje w stawach, jeziorach i wolno płynących rzekach. Wysokość jej muszli waha się od 25 do 60 mm, a szerokość od 11 do 30 mm. Jest stożkowata, brązowa, szara lub żółta.
I żyworódka pospolita. Ona też żyje w stawach, jeziorach i wolno płynących rzekach. Jej muszla ma od 30 do 45 mm wysokości i od 25 do 35 mm szerokości. Jest stożkowata, zielono-brązowa, z brunatnymi paskami. Zapamiętaj najważniejsze. Większość mięczaków żyje w wodach słonych. Niektóre gatunki zamieszkują wody słodkie, a tylko nieliczne występują na lądzie. Ciało większości mięczaków jest zbudowane z głowy, nogi i worka trzewiowego, który jest osłonięty muszlą. Na głowie mięczaków znajdują się czułki, oczy oraz otwór gębowy, który prowadzi do gardzieli wyposażonej w tarkę i szczęki. Worek trzewiowy zawiera większość narządów wewnętrznych. Noga jest narządem ruchu, który może służyć do pływania, pełzania lub zagrzebywania się w podłożu. Do mięczaków należą ślimaki, małże i głowonogi.